Toyota Yaris, silnik benzynowy jeden zero. Problem jest taki, że auto odpala dosłownie na sekundkę i od razu gaśnie. Jeśli dać mu troszkę gazu, obroty dosłownie na sekundę się zwiększają i od razu spadają. Komputer pokazuje błąd P tysiąc trzysta, obwód włącznika zapłonu. Zobaczymy, gdzie leży problem. Podobno często jest to problem z cewką zapłonową którąś. Do sprawdzenia wyjąłem wszystkie cewki. Tam do środka powkręcałem nowe świece, bo i tak będą do wymiany. A tutaj wpiąłem stare. Zobaczymy podczas kręcenia, czy gdzieś tu nie ma iskry. Dobra. Podmieniłem cewki pierwszą z drugą i zobaczymy. Start. Dobra. Czyli problemem faktycznie jest cewka. Nawet widać, jak się przyjrzeć, te wszystkie cewki są oryginalne. Denso Toyota. A ta jedna, która nie działa, była już kiedyś wymieniana. Także podmienimy na nową, jakąś markową i wszystko powinno działać. Zakładam cewkę firmy Hella, jedna z lepszych firm. Nigdy nie miałem z nią problemów. I zaraz zobaczymy, czy wszystko już jest w porządku. I pierwsze odpalenie. No i silnik od razu pracuje. Także dość prosta diagnoza, dość prosta do wyeliminowania usterka. Jeśli filmik się podobał, możecie zostawić lajka, yy, dać subskrypcję. Będę wrzucał więcej takich filmików, yy, z takich prostych napraw, prostych diagnoz. Dzięki i do usłyszenia.